Dziś sadzimy drzewa na terenie Parku Tuchowskiego. Jest to nowy park realizowany w ramach budżetu obywatelskiego. Tu pojawią się nowe, dwadzieścia siedem drzew, lipy i ambrowce. To jest też okazja do tego, żeby upamiętnić trzydziestolecie Orkiestry Miejskiej Sinfonietta Cracovia, pozostawić coś trwałego, co jednocześnie będzie pamiętało o tym momencie, ale pozostanie tutaj dla mieszkańców na dłużej.
trzydzieści drzew na trzydziestolecie Miejskiej Orkiestry to jest wspólna akcja Zarządu Zieleni Miejskiej Sinfonietty Cracovii. Sinfonietta wyjątkowo jest z zielenią związana ze względu na swojego patrona. Krzysztof Penderecki założył swoje arboretum, spektakularny ogród z drzewami z całego świata w Lusławicach. Stąd i chcemy, żeby ta orkiestra, która dzięki niemu też została założona, też zostawiła po sobie ślad dla mieszkańców Krakowa w postaci właśnie takiej dodatkowej zieleni. Trzy pierwsze drzewa posadziliśmy w parku Jordana, natomiast teraz wychodzimy poza granice centrum i to jest ważne, nie bez znaczenia jesteśmy teraz tutaj, bo też z naszą muzyką będziemy wychodzić do mieszkańców poza centrum. W przyszłym roku koncerty i na Klinach, i w Nowej Hucie, tak żeby wszyscy mieszkańcy Krakowa wiedzieli, że mają swoją miejską orkiestrę, która daje im piękne koncertowe emocje.